Jest poniedziałek piątego tygodnia Wielkiego Postu. Wsłuchajmy się w treść dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus przemówił do faryzeuszów tymi słowami: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Rzekli do niego faryzeusze: Ty sam o sobie dajesz świadectwo, twoje świadectwo nie jest prawdziwe. W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Nawet jeżeli ja sam o sobie daję świadectwo, to świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy osądzacie według zasad tylko ludzkich. Ja nie sądzę nikogo, a jeśli bym nawet sądził, to sąd mój jest prawdziwy, ponieważ nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał. Także w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Oto ja daję świadectwo o sobie samym oraz zaświadcza o mnie Ojciec, który mnie posłał. Na to powiedzieli mu: Gdzież jest twój Ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani mego Ojca. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i mojego Ojca. Słowa te wypowiedział przy skarbcu, kiedy nauczał w świątyni. Mimo to nikt go nie pojmał, gdyż godzina jego jeszcze nie nadeszła. To jedno stwierdzenie Pana Jezusa z dzisiejszej Ewangelii szczególnie mnie porusza. Ja wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. W tych słowach kryje się wielka głębia. Jezus jest świadomy swojej tożsamości, bo wie, skąd jest i dokąd idzie. W tym miejscu Pan Jezus dotyka wielkiego problemu ludzi, nas wszystkich, którzy często gubimy się w świecie, tracimy orientację i sens życia, bo zapominamy, skąd jesteśmy i dokąd zmierzamy. Człowiek, który nie wie, skąd jest, przypomina drzewo bez korzeni, a jeśli nie wie, dokąd idzie, jest jak pędzona wiatrem fala rozbijająca się o pierwszą lepszą skałę. Zatem odpowiedzmy na pytanie, skąd jest i dokąd idzie Jezus. On sam jasno to wyraził. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Znowu opuszczam świat i idę do Ojca. Jezus był przekonany, że jest umiłowanym synem Ojca. Sam Bóg mu o tym powiedział raz nad rzeką Jordan, a później na górze Przemienienia. Wiedział również, że celem jego misji jest dom Ojca. Ale dlaczego to miałoby być takie ważne, żebyśmy poznali Jezusa i Jego tożsamość? Dlatego, że w Nim dopiero poznajemy siebie i całą prawdę o sobie. Pamiętasz, że gdy Tomasz odezwał się do Jezusa: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
To w Jezusie odnajdujesz swoją prawdziwą tożsamość i właściwy cel swojej egzystencji. Jeśli trwasz w Nim, Jego tożsamość i Jego misja stają się Twoją tożsamością i misją. Choćby historia Twojego życia była tak bardzo pogmatwana, że trudno Ci z niej wydobyć jakiś sens, uwierz, że w Jezusie wszystko się rozwiązuje. Historia Twojego grzechu jest historią kłamstwa na Twój temat, ale jeśli w tę historię wkroczy Jezus, staje się ona historią zbawienia. Jeśli czujesz się sierotą, której zły zabrał przeszłość i chce odebrać również przyszłość, przyjmij tę dobrą nowinę, że nie jesteś sierotą, bo masz Ojca. Twoja przeszłość nie należy do złego ducha, bo jesteś umiłowanym dzieckiem Boga. Twoim celem nie jest nicość i pustka, ale życie i miłość w domu Ojca. Jeśli wiesz, skąd jesteś i dokąd idziesz, to choćbyś musiał jeszcze przejść przez Wielki Piątek, już możesz cieszyć się światłem Wielkiej Nocy. Na dobre przeżywanie kolejnego dnia Wielkiego Postu niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w Jezusie.